W jednej z wielkopostnych pieśni, piosenek śpiewamy słowa, które zawsze jakoś mnie zatrzymują i wobec których muszę przyznać, wewnętrznie się buntuję. Każde cierpienie ma sens, prowadzi do pełni życia. Brzmi pobożnie, nawet wzniośle. Ale kiedy słyszę te słowa, to przed oczami stają mi twarze ludzi, których cierpienie całkowicie zniszczyło. Tych ludzi, których sam spotkałem. Myślę o rodzicach, którzy stracili swoje małe dziecko, o bliskim mi człowieku, który nie umie sobie ułożyć życia po krzywdzie, jakiej doznał od swoich najbliższych w dzieciństwie, o chorej na raka starszej pani, którą odwiedzałem z Komunią Świętą, która z tygodnia na tydzień po prostu gasła. Rodzi się wtedy w mojej głowie pytanie, czy naprawdę każde cierpienie ma sens? Czy naprawdę prowadzi do życia? Czy nie jest czasem tak, że cierpienie niszczy, degraduje, odczłowiecza? Czy nie sprawia, że człowiek czasem po prostu nie wytrzymuje? Cierpienie jako takie sensu nie ma. Bóg nie stworzył człowieka po to, żeby ten cierpiał. Cierpienie samo w sobie, cierpienie jako takie wcale nie jest łaską, darem. Bo jeśli by tak było, to dziwny byłby ten nasz miłosierny i kochający Bóg. Cierpienie samo w sobie jest bezsensowne, bezcelowe. Cierpienie samo w sobie nie uszlachetnia. Ale myślę też o osobach, które w doświadczeniu cierpienia odnalazły coś więcej. Myślę o tych, którzy na szpitalnej sali albo w obliczu straty spotkali Boga, którego wcześniej znali z opowieści, z kazań, z dziecięcej katechezy. Myślę o tych, którzy w cierpieniu odkryli nową perspektywę, inne spojrzenie na życie. Tych, którzy odkryli Boga, z którym zaczęli rozmawiać. Może najpierw bez ładnych słów, bez formułek, z wyrzutem, ale tak szczerze, po prostu. Co więc może nadać cierpieniu sens?
Relacja, obecność, miłość. Sens cierpieniu nadaje to, z kim je przeżywam. Sens odnaleźć mogę tylko wtedy, jeśli nie zamknę swojego serca ani na Boga, ani na drugiego człowieka. Cierpienie będzie miało jakikolwiek sens tylko wtedy, jeśli stanie się spotkaniem z prawdą o sobie samym, spotkaniem z drugim człowiekiem, spotkaniem z Bogiem. Tak było z cierpieniem Hioba. Hioba, który nie dostał żadnej odpowiedzi na pytanie dlaczego. Nie usłyszał jasnych wyjaśnień, ale coś się w nim wydarzyło. Coś się w nim przemieniło. Po całej tej drodze, w której było wszystko, rozpacz, bunt, samotność, rozczarowanie ludźmi, Hiob wypowiada słowa, które stają się punktem zwrotnym całej księgi. Hiob mówił: dotąd Cię znałem ze słyszenia, teraz ujrzało Cię moje oko. Dotąd Cię znałem ze słyszenia, teraz ujrzało Cię moje oko. Hiob na nowo odkrywa Boga. To nie są słowa człowieka, który wygrał z cierpieniem, ale to są słowa człowieka, który w tym doświadczeniu nie uciekł, który pozostał pomimo bólu, pomimo braku odpowiedzi, w poczuciu bezsensu, został i nie zerwał relacji, nie zerwał więzi. I właśnie dlatego ogołocony ze wszystkiego, także z własnych wyobrażeń, mógł spotkać żywego Boga. Nie takiego, jakiego znał do tej pory z lektury świętych ksiąg i pobożnych dyskusji, nie takiego, jakim mówili jego przyjaciele, nie Boga od prostej rachuby nagród i kar, od formułek i teorii, ale Boga bliskiego, który przychodzi w milczeniu, który chociaż nie tłumaczy, ale jest obecny. I dopiero wtedy, kiedy Hiob spotyka Boga w pełnej prawdzie, zaczyna się jego nowe życie. Zaczyna się od środka, od przemiany serca.
I może właśnie w takim znaczeniu można powiedzieć, że cierpienie jest łaską. Nie dlatego, że testuje naszą wytrwałość, że coś nas boli, ale dlatego, że przeżyte z Bogiem może nas zmienić. Może nam pomóc dojrzeć, jeśli się nie zamkniemy. Jeśli nie zamkniemy naszego serca, to może przyjść taki moment, w którym powiemy: nie wiem, dlaczego w moim życiu to się wydarzyło. Nie rozumiem. Nie wiem, czy to miało sens. Ale jednego jestem pewien. Teraz, Boże, ujrzało Cię moje oko. Teraz Cię poznałem. Teraz jestem pewny, że jesteś Bogiem żywym, prawdziwym i obecnym. Kiedy pobieżnie tylko przeczytamy końcówkę Księgi Hioba, to może ona nas wprowadzić w zakłopotanie. Bo cała akcja, kilkadziesiąt rozdziałów, te wiele dialogów, skarg Hioba, rozmów z przyjaciółmi kończy się raptem w kilku wersetach. Bóg gani przyjaciół Hioba za to, że nie mówili o nim prawdy. Hiob składa za nich przebłagalną ofiarę i otrzymuje dwukrotnie tyle, co stracił. Ma już nie 7, ale 14 tysięcy owiec, 6 tysięcy wielbłądów, 1000 jarzm wołów, 1000 oślic, 7 synów i 3 piękne córki. Wracają do niego wszyscy dawni znajomi, a sam Hiob żyje jeszcze 140 lat, oglądając 4 pokolenia swoich potomków. Hiob błogosławiony. Ale czy o to naprawdę w tym wszystkim chodzi? Bo to wszystko wydaje się takim ładnym hollywoodzkim happy endem. Nowa rodzina, majątek, zdrowie. Ale przecież dobrze wiemy, że dla Hioba to nie jest powrót do tego, co było. Dzieci, które stracił, już nie wrócą. Cierpienie, które przeżył, pozostawiło w nim ślad. Ból, którego doświadczył, sprawił, że nic już nie było takie jak dawniej. Bo to nie jest historia o nagrodzie za cierpliwość i wytrwałość, ale o czymś znacznie ważniejszym. To bardzo delikatny obraz czegoś, co może się wydarzyć, gdy człowiek nawet po doświadczeniu ogromnego cierpienia, po doświadczeniu absolutnej ciemności nie zamyka serca. Gdy pozwala, by w nim nadal było miejsce na życie, chociaż może już inne niż wcześniej. Gdy nie rezygnuje z relacji, gdy mimo wszystko wciąż jeszcze chce kochać.
To właśnie o tym jest zakończenie Księgi Hioba. Nie o przywróceniu straconych rzeczy, ale o człowieku, który ocalał wewnętrznie, który ocalił swoje człowieczeństwo, który nie pozwolił, by cierpienie zamknęło jego serce, ale je przemieniło. I dlatego Hiob był zdolny zacząć życie jeszcze raz. To jest bardzo ludzka, bardzo nasza historia. Bo każdy z nas na różny sposób i w różnych momentach swojego życia mierzy się z takimi sytuacjami, gdzie nie wiadomo co dalej. Z chwilami, kiedy wszystko traci sens, kiedy coś się kończy. I wtedy najważniejszym pytaniem wcale nie jest pytanie, dlaczego mnie to spotkało, ale pytanie, czy moje serce się nie zamknie, czy w tym doświadczeniu wciąż pozostanę człowiekiem, czy jeszcze zaufam, czy klęknę do modlitwy, nie z obowiązku, ale z pragnienia, czy jeszcze będę zdolny kochać, chociaż wiem, ile to może kosztować. Historia Hioba bardzo nas przybliża do Jezusa, bo jego męka i krzyż też po ludzku nie mają sensu. Są nielogiczne. Bóg mógł zbawić człowieka w jakikolwiek sposób, ale wybrał drogę relacji i spotkania, drogę bliskości z naszym cierpieniem. Bóg nie zbawił nas z dystansu, nie ocalił mocą z wysoka, ale zbawił nas od wewnątrz naszego losu, jednocząc się z człowiekiem w jego samotności, odrzuceniu, bólu i w śmierci. Nie dlatego, że to są rzeczy dobre, ale właśnie dlatego, że w tych doświadczeniach jest człowiek. W tych doświadczeniach był Hiob i w tym wszystkim jest każdy z nas. I właśnie dlatego Jezus, chcąc być Emanuelem, Bogiem z nami, musiał tam pójść. Musiał poznać zdradę przyjaciela, opuszczenie przez bliskich, samotność, niesprawiedliwy sąd, fizyczne cierpienie. Musiał przejść przez noc ogrodu oliwnego, przez miejsce opuszczenia, gdzie modlitwa nie przynosiła ulgi ani nie dawała odpowiedzi. Musiał zawisnąć na krzyżu nie jako zwycięzca, ale jako ktoś, kto oddał wszystko. Musiał wypowiedzieć słowa, które są bliskie każdemu człowiekowi na skraju rozpaczy. Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Musiał. Bo inaczej nie byłby tak prawdziwy, tak bliski, tak czuły i tak miłosierny.
Bo to nie cierpienie zbawiło świat. Nie drewno krzyża, nie gwoździe, ale miłość większa niż cierpienie. Miłość, która nie zeszła z krzyża, która nie uciekła, nie wycofała się z raz powziętej drogi. I właśnie dlatego krzyż jest dla nas czymś więcej niż narzędziem śmierci. Dlatego od wieków chrześcijanie pragną mieć krzyż blisko siebie. Stawiają go na rozstajach dróg, na grobach bliskich, w miejscach trudnych wydarzeń. Wieszają go na ścianach swoich domów i miejsc pracy. Krzyż, który jest znakiem relacji, znakiem miłości i przypomnieniem, że nawet w największym bólu człowiek nie jest sam, że w tym wszystkim jest Chrystus. I może właśnie o to chodzi w tym całym naszym wielkopostnym rozważaniu męki Jezusa. Nie o to, by zrozumieć cierpienie i znaleźć odpowiedzi, ale żeby się spotkać z miłością, która zamiast gotowych rozwiązań i taniego pocieszenia daje siebie. Bo Bóg nie zabierze nam cierpienia, ale na pewno wejdzie w nie razem z nami. Jest i będzie obok, cicho, wiernie i aż do końca. I jeśli nie zamkniemy serca, to ono będzie się powoli oczyszczać i przemieniać, aż przyjdzie ten dzień, w którym po długiej drodze, tak jak Hiob, będziemy mogli wyznać: Boże, dotąd Cię znałem ze słyszenia, wiele o Tobie wiem, ale teraz ujrzało Cię moje oko, doświadczyłem Cię, wiem, że jesteś przy mnie. I będzie to już nie teoria, nie pobożna wiedza wyniesiona z domu, ale wiara zrodzona w ciemności, z bólu i z nadziei. Bo wiara, która nie ucieka przed krzyżem, która przetrwa ciemność grobu, nie będzie już tą samą wiarą. Będzie prostsza, głębsza, bardziej pokorna. Może mniej pewna siebie, ale za to bardziej autentyczna. Nie będzie znała odpowiedzi na wszystkie pytania, ale będzie wiedziała jedno, że Bóg nie zostawia, że Bóg naprawdę wszedł w ludzką historię, w ludzki ból, w stratę i w pytania bez odpowiedzi. A skoro tak, to nawet grób nie może być dla człowieka końcem, bo miłość nigdy nie umiera. Miłość zmartwychwstaje.